Poznaj swojego sąsiada. Co czwarty Polak nie wie nic o swoim bliźnim. Zna jedynie nazwisko i zawód sąsiada. Niemal w każdej kulturze i religii podkreśla się znaczenie sąsiedztwa. Bliski sąsiad jest lepszy od dalekich krewnych. Polskie przysłowie. Będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Miłość sąsiedzka jest integralną częścią społecznego życia na tym świecie. Anusana Parwa. Nie jest wierzącym, którego żołądek jest wypełniony, podczas gdy jego sąsiad głoduje. Prorok Mahomet. Zebraliśmy 5 powodów, przez które warto poznać sąsiada. Numer 1. Zwiększa satysfakcję z życia. Niedawne badanie Statistics Canada potwierdziło, że istnieje pozytywny związek między satysfakcją z życia a poczuciem przynależności do społeczności oraz znajomością sąsiadów. 148 badań, 308 849 uczestników przeprowadzonych w 2010 roku wykazało, że osoby o silniejszych relacjach społecznych miały o 50% większe prawdopodobieństwo przeżycia, a ludzie, którzy postrzegali swoich sąsiadów jako godnych zaufania, częściej zgłaszali wyższy wskaźnik zdrowia i dobrego samopoczucia niż ci, którzy twierdzili, że nie znają swoich sąsiadów lub im nie ufają. Numer 2. Zapewnia spokojne życie. Życie wśród sąsiadów, którzy się znają i szanują, może być o wiele spokojniejsze, zwłaszcza gdy mieszka się w bliskim sąsiedztwie. Numer 3. Mogą stać się pomocną dłonią. Kiedy potrzebujemy pomocy, sąsiedzi mogą stać się naszą rodziną, ponieważ są najbliżej nas w nagłych wypadkach. Numer 4. Razem możecie wnieść pozytywne zmiany w społeczność. Znajomość sąsiadów może ułatwić radzenie sobie z problemami otoczenia, wspólne organizowanie działań na obszarze, który dzielimy z sąsiadami, pozytywnie wpłynie na nasze otoczenie. Numer 5. Mogą sprawić, że wakacje będą przyjemniejsze. Wakacje razem są lepsze. Dzielenie się radością z sąsiadem w specjalne dni sprawia, że te dni są bardziej znaczące.